Jesteś koło szpitala, który jest właśnie tutaj! Ale chciałam jechać do izby przyjęć! Idź tam! Gdzie? Wynocha z mojego auta już! Gdzie jest Wynocha tam z mojego auta już! Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem, i chciałabym się dowiedzieć, gdzie jestem. Niech pan się na chwilę A, uspokoi. Mówię ci, kobieto, że jesteśmy na miejscu! Powtórzę jeszcze raz! Jesteśmy na miejscu! Więc wyjdź z mojego auta już! Tu jest ta izba! Wyjdź przyjęć? z mojego auta już! Więc tu jest ta. On z mojego auta już! Dlaczego się tak unosi? Bo mnie kurwa nie słuchasz! Wybierdalaj natychmiast! Nie słuchasz mnie. Nie słuchasz dziewięć. mnie. Dziewięć, dziewięć! No dalej. No dawaj. Dzwoń. Powinienesz. powiedziałem! Z Wyglądasz Wynoś mok. się z mojego auta! Zmerwowane. Wyglądam tak, bogatam z debilem! Won! Już!